Dzień dobry, dzień dobry. Przyszedł wieczór, pogoda w miarę ciepła. Dopiero Tadek wypuścił gołębie. Wszystko kwitnie. Zaczęła się wiosna. Tadek puszcza ptaki, o. Jedna kupa ładnie lata bez proszenia. W górze innym się nie chce.
Nie, tam nawet nie ganiam, tam niech se polatają jak chcą.
Mówisz, wolny wieczór mają.
Tak, wolne mają. Ja mam wolne, to i oni niech mają wolne. Nie będę ich stresował.
Tamte tam nad brzozą, dosyć wysoko, tak ładnie poszły.
O tak. Prostują się.
Tych to prosić nie trzeba, nie?
Tak, to jakoś mają chęci. Wyjątkowo. I jeszcze, jeszcze o tej porze, że ciepło jest, nie, i latają.
No, dwadzieścia stopni jest. Wieczór.
Ale tam wcześniej jeszcze parę poszło, nie, to z góry tam spadają. Po jednej sztuce.
Aha, tak.
Ja nie wiem, czy ta tipelka jest czerwona, czy poszła. Nie widzę jej. Nie widzę jej nigdzie. Poszła do góry gdzieś tam, albo uciekła.
A co, że wy, wyszła z budy?
Była, nie zamykałem jej wcale.
A.
I nie widzę jej, poleciała, czy tam nie chodzi w górze gdzieś z nimi. Tam się, tam jakieś jedno czerwone lata się załapała, bo tu nie ma w gołębiach jej. Albo poszła już. Bez pary była to. I przedwczoraj, przedwczoraj ją przyniosłem. Nie wiem, czy tam dwa chodzą czerwone, czy nie.
Wiem, ja nie widzę, nie mam takich oczu.
Jeden czerwony. Albo dwa, nie wiem. Zejdą niżej, to, to zobaczę, bo za wysoko, żeby poznać.
O, część spada.
Ja tak.
Tak. No ale pochodziły wysoko i teraz zaczynają schodzić.
A jak tam, tamte chodzą.
A tamte chodzą.
Tamte chodzą ładnie.
Teraz można, można sobie usiąść teraz spokojnie.
No.
Teraz jest fajnie.
Ciepło, miło, wiatr nie wieje.
Wreszcie tak normalnie jest.
Ta. A tamte idą wyżej jeszcze.
Tak. Tak. A bo tam jeszcze spadło cztery z góry.
Aha, tak.
O, coś się wystraszyły, zobacz.
O, spadają gdzieś.
O.
Ja, Jasio może jest, nie?
Nie, nie, wiesz, takiego kołomyja dostały. A dwa czerwone tam chodzą. Ta tipelka jest też czerwona.
Ale jak schodzą w dół, co?
Tak, tak.
Momentalnie. A już myślałem, że się zaczęły rozrywać, wiesz, przez Jasia.
Dostały jakiegoś takiego kręćka w dół.
Ale jakim wirem zeszły, jak szybko.
Jest ta tipelka. Teraz miło posiedzieć i popatrzeć, jak, jak zrywają się i klepią.
Ruch w interesie jest cały czas.
E, to lotna ta tipelka jest jedna. Żaden dachowiec.
A co tam się dzieje tutaj? Nie, tu ostrość łapie, gdzie trzeba. O. Muszą siedzieć. Muszą siedzieć, się poparzyć. Tam u góry siedzi para, ale ledwo ją widać po lewej.
Ale część.
Ciepło jest, jeszcze posiedzą z tydzień, dwa tygodnie się poparzy. Bo tak to co to? Co to by z tego było? Parę razy wypuścisz i nie ma.
I pójdą, a tak to zatrzymasz trochę ciemnych.
No.
No i se połażą, pojedzą.
Po całym dniu to spragnione są. No. Już, już trawa odrosła.
No już była koszona i...
Niech trawę jedzą.
Ale ładna, gęsta jest.
Młoda, młoda.
Gęsta, mięciutka. Szybko się zazieleniła i zaczęła rosnąć, nie? Tego deszczu było tyle.
Ładnie.
Teraz rośnie na potęgę i nie nadążasz z kosiarką łazić.
Wnuczki może jak przyjadą, to pokoszą trochę.
Tak, wnuczki pokoszą.
No to przyjemność by miały.
<laughs>
<laughs> No co? No, do dziadka jak na wieś się przyjeżdża, to się pomaga.
Pomogą ci leżeć. <laughs>
No zobaczymy, która chętna będzie, jak przyjadą obie na raz.
Tak.
Dwie kosiarki są.
No dwie są kosiarki, no to.
Może, może któraś się skusi.
No to co? Imprezujcie. I oglądajcie dzisiaj M M A, Fame M M A. <laughs> Pajaców. My będziemy oglądać. Dobra, miłego wieczoru, bawcie się.